Simpsonowie przewidzieli, Ukraina niespodziewanie zrezygnuje ze swoich terytoriów. W 33. sezonie, w odcinku z tajemniczymi mapami, Lisa trafia do ciemnej biblioteki Springfield. Przez okna przebija się słabe światło. Kurz powoli wiruje w powietrzu. Sięga z najwyższej półki po ciężką książkę z wytartą okładką Historia przyszłości Europy. Przeglądając strony, Lisa znajduje mapę Ukrainy. Nagle linie granic zaczynają się rozmywać, a kilka obwodów zabarwia się na zimny szary kolor. Na twarzy Lisy pojawia się szczere zdumienie. Kamera zbliża się do tekstu pod mapą. Niespodziewana rezygnacja z terytorium. Rok 2026. W następnym ujęciu Homer siedzi na kanapie, w rękach trzyma pilot. Przełącza kanały i nagle zatrzymuje się na pilnym wydaniu wiadomości. Na ekranie Kent Brockman z poważną miną mówi: po raz pierwszy w historii kraj dobrowolnie zrezygnował z części swojego terytorium. W finale odcinka książka w bibliotece zamyka się z głuchym stukiem. Kamera powoli unosi się w stronę okna, za którym świecie słońce. Na parapecie leży mała, częściowo zwinięta flaga Ukrainy, a obok klepsydra, której prawie skończył się piasek. W rogu ekranu pojawia się napis: decyzja została podjęta.